Cześć! Firma MyPhone dotychczas kojarzyła się z bardzo tanimi modelami telefonów, które mogliście znaleźć w popularnych marketach. Sytuacja ta uległa zmianie i firma prezentuje coraz ciekawsze modele smartfonów. Do nas trafił model Infinity w wersji LTE. Zobaczcie, jak to urządzenie sprawdziło się w trakcie naszych testów. Pierwszy kontakt z Infinity jest bardzo pozytywny. Front urządzenia to wyświetlacz o przekątnej 4,7 cala, pokryty szkłem Gorilla Glass w wersji trzeciej. Na górze urządzenia mamy aparat o rozdzielczości 5 megapikseli, głośnik oraz diodę powiadomień. Pod wyświetlaczem znajdziemy przyciski nawigacji systemowej. Dół urządzenia to port USB do ładowania baterii i komunikacji z komputerem. Lewa strona urządzenia to slot na kartę microSIM. Na górnej ramce znajdziemy gniazdo słuchawkowe mini jack, a po prawej stronie przyciski regulacji głośności oraz włącznik. Tył urządzenia wyposażony jest w 8-megapikselowy aparat, diodę doświetlającą logo Infinity oraz MyPhone, a także głośnik. Infinity jest wykonany bardzo solidnie. Przód i tył urządzenia to dwie tafle szkła Gorilla Glass. Elegancji dodaje srebrna ramka wokół urządzenia oraz chromowana ramka samego wyświetlacza. Telefon sprawia wrażenie solidnie wykonanego i bardzo poręcznego. Boczne przyciski są nieznacznie od siebie odsunięte, ale w trakcie testów nie było problemów z odróżnieniem przycisku włącznika od przycisków głośności. Producent wyposażył Infinity w 4,7-calowy wyświetlacz IPS o rozdzielczości 1280 na 720 pikseli, co dało zagęszczenie na poziomie 312 pikseli na cal. Jasność wyświetlacza pozwala bezproblemowo korzystać z telefonu w pełnym słońcu. Odwzorowanie większości kolorów jest dobre, poza głębią koloru czarnego. Wyświetlacz o rozdzielczości HD pozwala na wygodne przeglądanie stron internetowych, korzystanie z aplikacji oraz oglądanie filmów. MyPhone Infinity LTE opiera swoje działania na czterordzeniowym procesorze MediaTek MT6582 o taktowaniu 1,3 MHz z procesorem graficznym Mali 400 oraz 1 GB pamięci RAM. Użytkownik otrzymuje 16 GB pamięci na dane, jednak faktycznie do wykorzystania ma nieco ponad 13 GB. Nie mamy tutaj możliwości rozbudowy pamięci poprzez karty microSD. Dodatkowo telefon został wyposażony w podstawowe systemy łączności takie jak Wi-Fi, Bluetooth 4.0, GPS i przede wszystkim LTE. Infinity bazuje na Androidzie w wersji 4.4.2. System działa szybko, jednak czasami zdarzają się sporadyczne lagi. Pomimo tego płynność funkcjonowania systemu w pełni wystarcza do codziennego użytkowania. Nakładka, którą zastosował producent, nie wprowadza żadnych rewolucyjnych zmian w porównaniu do czystego Androida.
Bardzo ciekawym rozwiązaniem jest obsługa gestów, co nie jest spotykane w tańszych modelach smartfonów. Infinity daje nam cztery możliwości. Wyciszenie przewróceniem, autoodbieranie przez zbliżenie telefonu do ucha, automatyczne przełączenie trybu głośno mówiącego, kiedy oddalamy telefon od ucha oraz przebudzenie dotknięciem. Infinity jest wyposażony w dwa aparaty, tylni 8 oraz przedni 5-megapikselowy. Interfejs aparatu jest bardzo prosty w obsłudze. Z jego poziomu możemy przełączyć się na tryb wykonywania ożywionego zdjęcia, tryb piękna twarz lub tryb panoramy. Ponadto mamy dostęp do funkcji HDR, włączenia lampy błyskowej, a także możliwości przełączenia kamer. Ustawienia aparatu pozwalają nam sprecyzować ekspozycję, efekt kolorystyczny, tryb scenerii, balans bieli, ustawienia obrazu, a także skorzystania z filtru anty-flicker, który zapobiega migotaniu. Ponadto możemy uaktywnić funkcję zdjęć z uśmiechem, samowyzwalacz, rozmiar zdjęć oraz możliwość wykonywania zdjęć za pośrednictwem klawiszy przycisku głośności. Jakość zdjęć wykonywanych tylnym aparatem jest dobra. Inaczej sprawa się ma w przypadku wideo, którego jakość pozostawia wiele do życzenia. Czego mogliśmy się spodziewać po Infinity, zanim go odpakowaliśmy i przetestowaliśmy? Tego, że jest to kolejny tani smartfon, którego jakość i funkcjonowanie będzie mizerne. I tu miłe zaskoczenie. MyPhone bardzo przyłożył się do tego modelu. Za niską cenę otrzymujemy bardzo dobrze wykonany, stylowy smartfon, który spełnia swoje zadania.